Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych lwów na marzec 2024 roku. Jak zwykle przed czytaniem przypomnę tylko, że w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych oraz linki do playlist, które są na moim kanale z różnego rodzaju czytaniami, między innymi do playlist odnośnie kart, których używam na kanale z nagraniami recenzji tych talii. Ok, kochani, przygotowałam dla lwów talię Radiant Wild Tarot. No i zobaczymy zaraz, co pokażę dla Was na marzec. Dodatkowo też będziemy patrzeć przesłania anielskie z talii życie z aniołami. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Lwy kochane, co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały na marzec 2024 roku? Co dla naszych kochanych lwów? Lwy, marzec 2024 roku. Główna energia. Królowa buław, wasza królowa. W przeszłości mamy piątkę denarów. W przyszłości jest król kielichów. Pomagać wam będzie trójka mieczy. Przeszkadzać może karta gwiazdy, a rezultat rada, karta głupca. Okej. I dziewiątka kielichów z przełożenia. No i zobaczmy jeszcze, kochani, co tutaj aniołowie chcą wam powiedzieć. Jakie wskazówki, jakie przesłanie na marzec macie aniołowie dla lwów.
Jakie wskazówki dla lwów na marzec 2024 roku? Uwolnienie. Drogie lwy, mam takie poczucie, jakbyście znalazły sposób i siłę w sobie też, żeby wyjść z jakiejś być może niekomfortowej sytuacji lub pożegnać to, co wam po prostu już nie służy, bo to uwolnienie może przebiegać na różnych poziomach, prawda? Może to być związane z jakąś konkretną osobą, może być związane na przykład ze zdrowiem, że możecie uwolnić się od jakichś dolegliwości. Też karta uwolnienia może pojawiać się w momencie, gdy zmieniacie swój styl życia, porzucacie niepotrzebne, negatywne przekonania, prawda? Więc tu to uwolnienie może przebiegać na wielu, wielu poziomach. Ale popatrzmy, co tutaj na temat tej karty jest napisane. Anioły proszą nas, abyśmy pamiętali, że jesteśmy zdolni do życia w wolności przez uwolnienie się od ograniczeń zatrzymujących nas w rozwoju. Ciężary obowiązków lub emocji, które dźwigamy, pozornie nas przytłaczają, więc możemy odnosić wrażenie, że nie poradzimy sobie z nimi. Taka rzeczywistość jest stworzona przez nas samych i tak długo będzie nam towarzyszyła, dopóki nie zdecydujemy się uwolnić od tej życiowej sytuacji. Do chwili uwolnienia będziemy się czuli przytłoczeni przez życie. Anioły proszą nas, abyśmy uwolnili się od strachu, stresu lub obwiniania siebie i innych za naszą sytuację. Usiądźmy w spokojnym miejscu, poprośmy Boga i anioła stróża, aby pokazał nam drogę uwolnienia się od naszych ciężarów, które nie pozwalają nam żyć. I przestańmy myśleć logicznie o wyjściu z tej sytuacji. Życie jest boskim cudem stworzonym przez uczucie miłości, nie przez logikę. Kiedy uwalniamy się od ciężarów, zobaczymy rozwiązanie naszych problemów, że rozwiązanie naszych problemów przychodzi samo. Wszystko, czego potrzebujemy, to otwarte serce, działanie i brak oczekiwań. Afirmacja. Uwalniamy wszystkie nasze ciężary, a Bóg i anioły troszczą się o nasze życie. Kochani, ta lekkość tutaj, która jest na tej karcie widoczna, jest wielką zachętą dla wszystkich lwów do tego, by wyszły z jakiejś strefy komfortu, by też uświadomiły sobie, że na przykład dłużej już nie chcą żyć w jakimś braku, w jakimś niedosycie, że chcą czuć się pełne, spełnione. Tu dziewiątka kielichów z przełożenia jak najbardziej o tym mówi, że w tym właśnie miesiącu waszym takim priorytetem będzie sprawienie, byście czuły się w końcu szczęśliwe, w końcu zadowolone, już bez takiego świadomego przyjmowania cierpienia do swojego życia lub nieświadomego, no bo to też różnie bywa. Dziewiątka kielichów daje tutaj wielką szansę i trochę też obietnicę, można powiedzieć, właśnie takiego spełnienia waszych marzeń, waszych życzeń. Ale nie będzie to, kochani, działo się w pewnym sensie samoczynnie. Tutaj potrzebne jest wasze działanie. Tutaj potrzebna jest wasza aktywność i uświadomienie sobie, czego chcecie, a czego już nie chcecie. To też jest tutaj bardzo, bardzo ważna rzecz. Często nawet jeśli chodzi właśnie o energię uwolnienia, ważniejszą rzeczą jest świadomość, czego już nie chcę. Czego już nie chcę w swoim życiu, albo kogo już nie chcę w moim życiu spotykać, prawda? Więc tu ważną rzeczą, tak jak mówiłam, jest uświadomienie sobie tych plusów i minusów i zastanowienie się, co mogę wyeliminować, żeby czuć się bardziej szczęśliwa, szczęśliwym. Królowa Buław, która tutaj jest w samym środku rozkładu, najważniejsza karta w całym rozkładzie, mówi o tym, że właśnie w tym miesiącu będziecie bardzo inspirujące i dla siebie, i dla innych. Będziecie z wielką aktywnością i ciekawością podchodzić do realizowania pomysłów, które będą Wam w duszy grały. Królowa Buław właśnie poprzez swoją aktywność, poprzez swoją chęć czynienia swojej woli, prawda? I przez to, że potrafi zobaczyć już te rezultaty, jest wizjonerką też w pewnym sensie właśnie na zasadzie, że dokładnie wie, jak ma wyglądać jej życie, w jaki sposób też może wpłynąć, by czuła się taka doceniona i sama przez siebie też, żeby czuła się, że żyje w swojej prawdzie. Więc tu ważną rzeczą jest, żeby tak przetransformować wszystko, by poczuć, że jesteście, drogie lwy, właśnie w przepływie i że jesteście sobą. Że jesteście odważne, bo Królowa Buław też jest odważna, jesteście odważne. I tutaj ja mówię tylko, oczywiście nie mówię tego tylko do kobiet, prawda, bo Królowa Buław jest kartą żeńską, ale w czytaniach ogólnych nie patrzymy już na tę płeć. Po prostu energia ognia i to jest wasza energia, zwłaszcza dla tych lwów, które również mają ogniste znaki no, na ascendencie lub waszym księżycu, prawda? Więc tutaj tym bardziej to się będzie, możecie mieć taki większy impet, większą odwagę do tego, żeby właśnie uwolnić się od czegoś, żeby zadziałać, żeby podjąć jakieś decyzje konkretne.
Poczujecie, że wam się chce. To też jest tu ważna rzecz. Ale poczujecie, że wam się chce, dlatego, że wam się wcześniej być może nie chciało. I tu też piątka denarów w przeszłości mówi o tym, że jakieś braki, które się ciągnęły od dłuższego czasu, są przez was już bardzo takie zauważone i dostrzeżone bardzo dokładnie i jest potrzeba wyjścia właśnie poza taką energię, poza energię braku, poza energię deficytów, prawda? Więc żeby to zmienić, to potrzebne jest bardzo konkretne działanie. W karcie przyszłości jest król kielichów. Może to być ktoś, kto was wesprze. Król kielichów może to być partner, partnerka, prawda? Ktoś, kto oferuje silne ramię swoje, więc może to być jakaś konkretna osoba. Ale biorąc pod uwagę, że jest to czytanie ogólne, więc króla kielichów też czytam jako energię. Więc wy, drogie lwy, musicie właśnie do siebie podejść z miłością, żeby same dla siebie być taką opoką, prawda, jaką król kielichów jest. Jest to też bardzo silna energia uzdrawiająca poprzez serce, czyli podchodzenie do siebie właśnie z miłością do siebie. Właśnie na takiej zasadzie, że tego to ja już sobie robić nie chcę, prawda? Więc uwalniam się od tego, co mi szkodzi. Król kielichów, energia króla kielichów, właśnie jako silnie uzdrawiająca energia, pomoże też pokonać różnego rodzaju lęki płynące z umysłu, z ego. Właśnie poprzez akceptację, poprzez serce. Akceptację tutaj mam na myśli nie jako niedziałanie, prawda? Bo działanie tutaj musi być, ale akceptację jako zrozumienie, dobrze, byłem w trudnościach, ale już najwyższy czas właśnie z tego wyjść. Akceptuję potrzebę uwolnienia. I tu właśnie Bóg i anioły będą wspomagać mnie w tym uwolnieniu. Bez względu na to, czy będziesz się uwalniać od uwarunkowań, na przykład związanych z jedzeniem, bo też tak może być, że być może twoje jedzenie doprowadziło cię do problemów, nie wiem, z wątrobą, z metabolizmem, z różnymi rzeczami, prawda? Może też różnego rodzaju używki, nawyki, mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy tutaj może być, ale w momencie, gdy podejdziesz właśnie z taką wyższą miłością, z przestrzeni serca, to pewne rzeczy bardzo łatwo będzie od siebie odkleić. Na takiej zasadzie, że ja już tego nie robię, to już nie jest moja bajka. Ja kocham siebie i więcej tego sobie robić nie będę. Więc bardzo tutaj ważna rzecz. Co Wam będzie w tym wszystkim pomagać? Trójka mieczy. Trójka mieczy na tej pozycji. Co Wam będzie pomagać?
To są takie dwa <laughs> słowa, no drama. Ja to lubię powtarzać, bo właśnie taki zakaz dramatyzowania, zakaz robienia z siebie biedactwa, że o Boże, tyle muszę zmienić, żeby w moim życiu było lepiej. No, jak się narobiło, to trzeba zmienić, prawda? Także jak to się mówi, bierz na klatę i działaj. Pewne rzeczy, z pewnych energii trzeba wyjść. Też z dramatyzowania, też zrobienia z siebie biedactwa, z wchodzenia w syndrom ofiary. Tu po prostu z tych energii trzeba wychodzić. Niestety narzekając, wchodząc właśnie w poczucie bycia ofiarą czy w poczucie winy, obniżamy sobie ten poziom energii i wtedy bardzo ciężko jest o zmiany. Więc też po prostu na to, kochane lwy, zwróćcie uwagę, że tu żadnego dramatyzowania być nie może. Tutaj musi być już stanięcie w swojej prawdzie. Królowa Buław staje w prawdzie i no, mam takie poczucie, że będziecie miały okazję właśnie zrobić taki skok do przodu, taki siedmiomilowy krok do przodu, właśnie do tego spełnienia, do szczęścia. Ale macie też kartę gwiazdy na pozycji, co Wam może przeszkadzać. I gwiazda w negatywie bardzo często pokazuje na przykład niewykorzystane okazje, że niektóre lwy mogą ten miesiąc przespać. Mogą się zacząć użalać nad sobą i mówić, że jest im ciężko i że życie jest okropne, że ten świat jest do bani, <laughs> prawda? Zacząć narzekać i nic nie zrobić i go prześpią i okazja minie. Więc nie będzie wtedy żadnego uwolnienia, tylko właśnie wejście w takie narzekania i tak dalej, w takie bycie rozczarowanym. Więc tu ważną rzeczą jest, żeby wyjść ponad poczucie właśnie jakiegoś narzekania, rozczarowania i tak dalej. Druga rzecz to ogólnie gwiazda w negatywie to mogą pojawiać się takie momenty, gdzie no w pewnym sensie może być Wam trudno cały czas utrzymywać taki wysoki poziom zaufania, wiary do życia. Że i też mogą być takie trudniejsze momenty, gdzie może Wam się wydawać, że jesteście zupełnie same, że pomocy znikąd i tak dalej. To trzeba przetrwać. Wtedy właśnie najbardziej trzeba dawać tę miłość sobie, sobie samemu. Powiedzieć sobie, że wszystko mija.
No, mijają oczywiście też te dobre rzeczy, ale te negatywne też mijają. Trudności też mijają, brak wiary też minie. Czasami tak jest, że wystarczy właśnie wtedy, nie wiem, kontakt z kimś, z jakąś osobą, o której wiecie, że ma zawsze wyższy poziom energii, że jest pozytywna. Już nawet nie mówię, żeby jej się wygadać, bo no, czasami trójka mieczy też może mówić, że trzeba się gdzieś wyżalić, żeby to z siebie zrzucić, ale niech to nie będzie regułą, prawda? Może właśnie tutaj z kimś takim wyżej wibracyjnym, tak jak mówiłam, że dla niektórych osób to może być ktoś taki, kto pomoże Wam właśnie uzdrowić, wejść na te wyższe poziomy energii, żebyście się czuły, drogie lwy, po prostu lepiej. No, ale jeśli gdyby nie chodziło o jakąś konkretną osobę, to tutaj ta odpowiedzialność za siebie, za swój rozwój, za przestrzeń, też oczyszczanie tej energii serca, z tej energii związanej właśnie z ego, że coś musi być jakieś, prawda? Tu ważne jest, żebyście były otwarte. To jest, Królowa Buław jest otwarta, ona chce się cieszyć życiem, więc porzuca wszystko to, co jej nie służy. I to jest najważniejsze, żeby to uwolnienie nastąpiło. No i kochani, uwolnienie jest, bo rezultat rada jest karta głupca. Jako rada karta głupca będzie przychodziła do Was z informacją, prawda, że jakby to powiedzieć, po pierwsze, żebyście się nie bały, żebyście odważnie działały, żebyście pozwoliły sobie też między innymi na takie spontaniczne działania. Tak to właśnie w karcie głupca bywa, ale też pozwolenie sobie na wejście na nową drogę, na spróbowanie czegoś nowego, czyli na przykład jeśli chodzi o relacje, nowe relacje, jeśli chodzi o przyjaźnie jakieś, czy takie no, znajomości też, można tak nazwać, też pozwolić sobie na poznawanie nowych ludzi. Jeśli chodzi o pracę, to właśnie rozejrzeć się za nową pracą, nawet już przyjąć jakąś opcję, jak się pojawi. Nie czekać zbyt wiele. Tutaj trzeba trochę zaryzykować. W karcie głupca jest taka opcja zaryzykowania. Kolejna rzecz, na przykład jeśli chodzi o zdrowie, to może tak być, że jeśli na przykład jakaś terapia nie działa, to spróbować czegoś nowego, alternatywnego. To w tym kierunku też to może iść. Jeśli do tej pory, drogi lwie, żyłeś w jakiś konkretny sposób i widzisz, że nie ma efektów, że tutaj jest, no, jest jakiś niedosyt, niedobór i tak dalej, to zadziałaj po nowemu. Pozwól sobie. I też karta głupca dla mnie dodatkowo też jako rada będzie mówiła, wychodź więcej do świata.
Czy chociażby jakieś spacery rób, prawda? Pozwól sobie, zobacz, poznaj świat. Ja nie mówię tutaj, żeby już każdy gdzieś wyjeżdżał gdzieś za granicę, prawda? Ale zawsze gdzieś dookoła mamy jakieś, jak nie parki, to lasy, jak nie jakieś rzeczki, to jakieś górki. Tu ważną rzeczą jest, żeby wyjść, zrobić tę energię tego avanti <laughs> właśnie, takiego pozwolenia sobie, zawierzenia życiu, a nuż widelec, jak to się mówi, zrobicie krok po prostu we właściwą stronę. Tak tutaj to też widzę. To uwolnienie się to też jest właśnie czasami, no, czasami są takie momenty, gdzie zrobienie tego kroku nawet w ciemno w jakąś stronę jest lepsze niż tkwienie w jakiejś sytuacji, która jest nierozwojowa. Więc tu też warto o tym pamiętać. Dołożymy jedną kartę tutaj jeszcze. Zobaczymy, co się pokaże tutaj między tym królem i kartą głupca. Ósemka denarów. No to jest kolejne, nie wiem, takie mam poczucie, jakby to było z waszej strony tak, ustanowienie jakiejś nowej rutyny życiowej, nowego działania. Znaczy chodzi mi o to, że wasze życie może wyglądać inaczej, może wyglądać też lepiej i od was zależy, czy wejdziecie na ten nowy poziom zrozumienia poprzez własną pracę, poprzez właśnie pracę nad sobą, nad swoją codziennością. Myślę, że lwy mogą tutaj w tym miesiącu, znaczy mówię o tych aktywnych lwach, które naprawdę potrafią zaryczeć. One właśnie mają wielką szansę na uwolnienie się i wprowadzenie nowych zasad, nowego poziomu. Mam wrażenie, że wejścia właśnie na wyższy poziom, no nie wiem jak to nazwać, na kolejną planszę, że tak taki język z gier użyję. Jest to zachęcające, a też jest to wasza droga wzrostu. Może to nie być jakaś łatwa sprawa, ale w karcie głupca pokazuje się ta duża lekkość. Tutaj jest ten skok do góry, tutaj też jest skok do góry, prawda? Więc może czasami takie właśnie podejście, no oczywiście jeśli będziecie czuć też sercem, że to jest dla was, prawda? Że to jest dobry kierunek. Myślę, że ten GPS tutaj będzie dobrze działać. Może też tak być, tak jak mówiłam, że ten król kielichów to będzie jakaś osoba, która wam też być może od serca doradzi. Ktoś tak, jeżeli czujecie, że ktoś będzie mówił od serca, to może to być też właściwy kierunek i wtedy łatwiej będzie podjąć takie decyzje. Mam nadzieję, że tak właśnie u was będzie, kochane lwy. Wchodzicie w nowy etap.
Jednocześnie tak jakby wracając do siebie, do swojej energii. Wasza energia pokazuje się już jako taka oczyszczana w tym momencie. Pamiętajcie, żeby nie tracić nadziei, tylko właśnie otworzyć się na nowe i poprosić Boga i anioły o wsparcie w tym uwolnieniu. Pomyślcie, co byście chciały zmienić, od czego się uwolnić i zróbcie ten krok w tę dobrą stronę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach, kochane lwy. Pa!